Działali niczym detektywi, badając język mieszkańców okolic Pobiedzisk. Wszystko w ramach regionalnego projektu edukacyjnego Praca na roli i w gospodarstwie, zrealizowanego przez Szkołę Podstawową imienia Kazimierza Odnowiciela w Pobiedziskach oraz Pracownię Dialektologiczną w Instytucie Filologii Polskiej Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Posłuchajmy, co o projekcie mówi jedna z koordynatorek, dr Justyna Kobus.
Dlatego stwierdziliśmy, że warto tu się wybrać, warto badać to, co jeszcze zostało z tych regularnych gwar, bo dzisiaj ludzie na wsi już nie mówią regularną gwarą. Dzisiaj posługują się już odmianami mieszanymi. Jest polszczyzna ogólna, polszczyzna potoczna i w tym także gwary. Niezwykłej wagi nabiera współpraca właśnie z młodymi ludźmi, dlatego że kontakt młodych ludzi i starszych osób, tych rozmówców, których my nazywamy informatorami, przekształca się potem w bardzo dobre materiały językowe. Starsze osoby świetnie tłumaczą młodym ludziom to, co było kiedyś w przeszłości, a my, dialektolodzy, naukowcy, zyskujemy tym sposobem bardzo dobre materiały do dalszych analiz i chociażby nawet do publikacji w formie słowników czy artykułów naukowych.
Zebraniem materiału językowego za pomocą nagrań rozmów z mieszkańcami wsi położonych w okolicach miasta Pobiedziska zajmowali się badacze Uniwersytetu Adama Mickiewicza, profesor Jerzy Sierociuk, koordynatorka projektu doktor habilitowana Justyna Kobus i uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Kazimierza Odnowiciela w Pobiedziskach pod opieką nauczycielki języka polskiego magister Anny Migdałek.
Proszę zwrócić uwagę, że w tym słowniku jest bardzo wyraźnie podana data, kiedy to było rejestrowane wszystko. My w pracowni dialektologicznej Uniwersytetu Adama Mickiewicza mamy teraz tak około 4000 godzin nagrań. Najstarsze nagranie, z tym, że taką datą graniczną jest powiedzmy sobie rok 69. Najstarsze nagranie, do tego czasu było mniej nagrań, potem to systematycznie przybywało. Ale coś powiem Państwu. Najstarsze nagranie zostało wykonane tuż po wojnie, w 1945 roku już. Od tego czasu było to wszystko rejestrowane. Najstarszy człowiek, którego mamy wypowiedzi zarejestrowane, urodził się, i tutaj się nie mylę, w roku 1855. Proszę Państwa, jak się tego słucha, to jest <laughs> tak, jakbyśmy do czasów minionych się przenosili.
Łącznie 8 uczniów brało udział w tym projekcie i Ich rola polegała na tym, żeby nagrać wywiad, przeprowadzić to nagranie według kwestionariusza, który był przygotowany przez pracowników Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, dokładnie pracowni dialektologicznej. I według tego samego kwestionariusza również badacze z uniwersytetu przeprowadzali wywiady, bo też uzupełniali po prostu, zbierali słownictwo z innymi mieszkańcami.
Całe przedsięwzięcie nie miałoby szansy powodzenia, gdyby nie życzliwość ludzi, którzy zgodzili się poświęcić swój czas i udzielić eksploratorom obszernych odpowiedzi na pytania uwzględnione w badaniach. Jak one przebiegały, opowiedziała nam jedna z uczestniczek projektu, uczennica Szkoły Podstawowej w Pobiedziskach, Amelia Rzymałkowska.
Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w tym projekcie. Były to dla mnie bardzo przyjemnie spędzone chwile i dzięki niemu dowiedziałam się wielu rzeczy o życiu na wsi, a także poznałam gwarę wielkopolską. Życie na wsi wygląda zupełnie inaczej, ponieważ kiedyś wieś była miejscem, w którym ludzie hodowali zwierzęta, a dziś tak naprawdę na wsi niekoniecznie hoduje się zwierzęta, tylko ludzie właśnie mają tam jakieś domy i mieszkają tam.
Projekt odegrał ważną rolę edukacyjną i stał się cennym źródłem informacji o lokalnej gwarze. Jak bardzo był ważny, mówił podczas swojego wystąpienia burmistrz miasta i gminy Pobiedziska Ireneusz Antkowiak, gratulując jednocześnie wszystkim, którzy przyłożyli się do realizacji tej niezwykłej publikacji.
Ten projekt, który dzisiaj kończy się wydaniem słownika języka mieszkańców okolic Pobiedzisk i to jeszcze, który dołącza do tak elitarnego grona, no jest czymś naprawdę wyjątkowym i jestem naprawdę dumny z tego i szczęśliwy, że mogę tu być, że mogę też przypomnieć sobie język moich dziadków, też moich rodziców, ale jak się okazuje, bo szybko zajrzałem, przychodząc tutaj do tego słownika, sam używałem wielu słów jeszcze w latach 80. I później coś się rzeczywiście stało, to co mówił pan profesor, ta dynamika języka tak postępowała, że zaczynamy się, czasami były takie sytuacje, że zaczynamy się dziwić, że tak u nas mówiono. Pani Aniu, też chciałbym Pani serdecznie pogratulować i podziękować, że znajduje Pani cały czas sposób na to, aby to szkolne koło miłośników Pobiedzisk nie tylko działało, ale się rozwijało, że młodzi ludzie, nasi młodzi mieszkańcy będą mieli wkład w przekazywanie tego dziedzictwa, tej kultury niematerialnej, czyli naszego języka, I rzeczywiście to, co Państwo zrobili tutaj też do pozostałych nauczycieli dyrekcji, wielkie słowa uznania, to jest być może poszukiwanie tych nowych dróg pracy z uczniami w szkole.